Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Rise of Kingdoms. Dzisiaj przychodzę do Was z informacją o aktualizacji, która odbędzie się 13 maja o 6 UTC. Serwery będą wyłączone przez około 3 godziny, czyli tak klasycznie. Ok, nazwa aktualizacji, Granice Wiedzy. Co tutaj będziemy mieli w tej aktualizacji? Szczerze mówiąc, przeglądałem to z grubsza, ale chciałem właśnie tutaj z Wami to zrobić. Na samym początku mamy tutaj tak, seria wydarzeń z okazji Dnia Muzeów. Tutaj przez 7 dni będziemy zdobywać jakieś niesamowite nagrody. Mają tutaj na myśli pewnie jakieś przyspieszenia, surowce, no takie klasyczne po prostu nagrody. Zbieraj pędzle archeologiczne, otwórz skamieliny dinozaurów i odkryj tajemnice krain poprzedzające historię. Jurajskie klejnoty. Wymieniaj szlaki skamielin i dłuta na niewiarygodne nagrody. No to coś ciekawego. Ja nie przypominam sobie, żeby coś takiego było, takie wydarzenie. Ochrona zaopatrzenia, więc tutaj to jest klasyka. Bystre oko i szybka ręka. Zdobywaj nagrody i rywalizuj z zarządcami z całego królestwa w tej niezwykłej układance. No to jest akurat średnie, ale to pewnie już większość z Was kojarzy po prostu te puzzle, gdzie układamy na czas i otrzymujemy tam jakieś nagrody. Nagroda za doładowania, wiadomo, że coś dla pay to win też musi być. Codzienne doładowanie konta, no to wiadomo, klasyka. Doładowuj konto, zdobywaj niewiarygodne nagrody. Niektóre wydarzenia będą dostępne tylko w regionach, gdzie wszystkie królestwa mają co najmniej 21 dni. No to klasycznie. Optymalizacja Zaginionego Królestwa. Ulepszenie opowieści na ostrzu noża. Co tutaj zmienili? Ok, dostosowano czas trwania części rozdziałów kroniki i obniżono poziom trudności niektórych celów rozdziałów. Dość ciekawe. Jestem ciekawy, jak to w praktyce wygląda. Zrównoważono rozmieszczenie przepustek i świętych obiektów na mapie. No nie wiem, czy mi to coś w sumie zmieni. Zwiększono liczbę bastionów na mapie, o to akurat spoko. Dodano przełącz poziomu 11. Mogliby też zwiększyć limit tych zadań dziennych, na przykład, nie wiem, tam jest chyba teraz 10 albo 15. W ogóle mogliby zrobić po prostu z 30 tych zadań, bo tak szczerze mówiąc ciężko jest zrobić, skipując tak naprawdę niektóre te zadania, typu na przykład szkolenie, jak ktoś nie chce tracić przyspieszeń, czy po prostu tych takich zadań, które tak naprawdę są trudne do wykonania. Myślę, że fajnie by się sprawdziły zadania typu zbierz na przykład 5 milionów drewna lub żywności albo złota W jakimś tam czasie, na przykład 6 godzin, tak? Lub prześlij 2 miliony zasobów do sojusznika, coś takiego też by było fajne. I za to jakieś też fajne nagrody typu znak właśnie tutaj tego karłaka, żeby sobie go wezwać. Takie fajne, dość ciekawe były takie zadania, no ale myślę, że raczej w tym kierunku nie pójdą. Dodano przełęcz poziomu 11, która będzie dostępna pod koniec sezonu. Okej. Nowy system poziomu Zaginionego Królestwa. Wszystkie martwe i ciężko ranne jednostki w twoim zaginionym królestwie będą miały wpływ na sumę punktów, gdy twoje zaginione królestwo zdobędzie ich odpowiednią liczbę, przejdzie na następny poziom. Okej, spoko. Zobaczymy, jak to wyjdzie tak naprawdę w praktyce. Pionierskie testy optymalizacji Zaginionego Królestwa. Zmiany technologii kryształu. O, to coś ciekawego. W nowym systemie technologie kryształu związane z limitem jednostek będą odblokowywane wcześniej, co pozwoli zarządcom na wykorzystanie pełnej mocy w początkowych bitwach. Nowy system technologii kryształów pozwoli skupić się na najsilniejszych jednostkach i inwestować w preferowany typ oddziałów bez konieczności przeprowadzania badań dla nieużywanych rodzajów wojsk tylko dlatego, że prowadzą do innych technologii. Bardzo fajnie, jestem z tego zadowolony, że coś takiego wprowadzą, bo tak szczerze mówiąc nie gram jednostkami oblężniczymi, nie gram piechotą, a muszę po prostu tam inwestować, żeby odblokować sobie jakiś kolejny etap, tak? Marnuję tym sposobem klejnoty, przepraszam, kryształy i czas tak naprawdę, tak? Optymalizacja wydarzeń, optymalizacja zgromadzenia sojuszu. Liderzy sojuszu i administratorzy mogą teraz hurtowo wybierać konkretne zadania do odświeżenia. Spoko. Zastąpiono zadanie wyszkol jednostki poziomu 5 zadaniem zdobyć siłę szkoląc jednostki. To też jest w sumie spoko, ale szczerze mówiąc za dużo to nie zmienia, bo i tak trzeba tak naprawdę, no te czwórki, no to nie wiem, czy są w stanie tam, teraz tam chyba 80 tysięcy jest. Tak jak teraz jakieś zadania miałem, no to tam chyba 80 tysięcy było siły do zdobycia, więc myślę, że ciężko to będzie zrobić. Okej. Ukończone zadania będą teraz automatycznie przesyłane po 24 godzinach. Ja myślę, że po ukończeniu one powinny w ogóle z automatu się same zakończać i po prostu automatycznie też powinno jakoś to tutaj nam się pokazywać, że zadanie jest ukończone, na pocztę powiedzmy wiadomość powinna przyjść, ale no to jest po prostu taka moja opinia na temat tego wydarzenia. Ja ogólnie go nie lubię i nie za bardzo jestem tutaj chętny że na robienie tego wydarzenia, tak?
Optymalizacja mistycznej krainy. O, to coś ciekawszego. Dodano przeciwników do mistycznej krainy, a także nowych wodzów do odpowiednich etapów. No to czyli po prostu nam tutaj... Aha, usunięto niektóre etapy, poprawiono automatyzację oddziałów i obniżono statystyki przeciwników w trybie... Aha, w trybie zwykłym. Nie, no to bez sensu. Ja ogólnie nie robię zwykłego trybu, robię od razu legendarny, ze względu na to, że szkoda czasu. I na zwykłym trybie większość osób po prostu wchodzi tam, żeby chyba strollować grę. Okej, optymalizacja dowódców. Przeniesiono Takedę, Cyrusa Wielkiego, Heoka i Bernarda do sezonu drugiego oraz dostosowano... Aha, okej. Modyfikacja. O, tutaj mamy jakieś ciekawe zmiany. Talenty dowódców zostaną zmienione z piechoty wszechstronności ataku na piechotę wszechstronność rąbnięcia. Umiejętności dowódcy zostaną zmodyfikowane w następujący sposób. O, to duże zmiany tutaj mamy. Czy tutaj kogoś jeszcze? Tak, Bertranda też zmieniają z kawalerii podboju obrony na kawalerię wszechstronność i combo, ataki combo, więc tutaj widzę, że idą po prostu w kierunku combo i zmieniają tutaj dowódców nawet, którzy już po prostu są w grze. Dość ciekawe tutaj posunięcie. Zobaczymy, jak tak szczerze mówiąc się to potoczy w grze. Zwiększono szanse na wylosowanie 4 dowódców w legendarnej tawernie. Nie za bardzo to rozumiem, co tu mają na myśli, że zwiększono szanse na wylosowanie 4 dowódców w legendarnej tawernie. Oni mają na myśli tutaj tą tawernę chyba, co losujemy za złote klucze. A, w sensie, że tutaj mamy możliwość teraz, że zdobędziemy 4 naraz. No to dość ciekawe. Ogólnie fajnie, fajnie, że coś tutaj też robią. Myślę, że tam w ogóle mogliby zwiększyć częstotliwość wypadania tych zwykłych, legendarnych dowódców, którzy tak naprawdę do niczego nam się nie przydadzą. Ale dla nowych są jak najbardziej pożądani, tak? Okej, co tutaj mamy innego? Nowe legendarne akcesoria rąbnięcia i kombo. Dodano do kuźni siodło Tysiąca Błogosławieństw i rękojeść bohatera. Do sklepu bojowego w sezonie podbojów dodano nowe akcesoria. Bardzo fajnie. Ogólnie, tak jak wspominałem w poprzednim filmie, wyszedł ten nowy dowódca piechoty. Ja szczerze mówiąc wstrzymywałem się z robieniem jakiegokolwiek ekwipunku ze względu na to, że wahałem się między jednostkami oblężniczymi a piechotą.
I w sumie to był dobry wybór, że po prostu nic tutaj nie wytwarzałem, bo pojawiają się tutaj nowe bronie, nowe akcesoria, przepraszam, do rąbnięcia combo, więc bardzo fajnie, coś tutaj będzie można pokombinować i to na pewno wtedy będzie już wymagane, jeśli chodzi o tego dowódcę z tym atakiem combo lub rąbnięciem, jeśli będą mieć takie talenty, więc spoko. Dodano animację świętowania dla zwycięzcy w interfejsie bitwy o flagę sojuszu i fortecę sojuszu. No to takie pierdoły, które graficznie tylko się zmieniają i nic w sumie nie dają. Okej, trzeci podpunkt. System gwarancji przemiany uzbrojenia. O, to już coś ciekawszego. Jeśli zablokujesz atrybut bojowy, atak, obrona, PZ, szybkość, marszu, obrażenia. Aha, okej, to wszystkie tutaj wymienili. Kontynuowanie przemiany uzbrojenia aktywuje system gwarancji. Co 10 przemian gwarantowane jest otrzymanie atrybutu dla tego samego typu jednostki, co jeden z zablokowanych atrybutów. Dobra, spoko. Co 30 przemian, a czyli 30 razy jak przerolujemy sobie i nam nic nie poleci fajnego, jest otrzymanie atrybutu o wartości 2,5% lub wyższego dla tego samego typu jednostki, co jeden z zablokowanych atrybutów. Ok, czyli jak nam się 30 razy po prostu nie uda, przemienimy to po prostu 30 razy i za 30 razem otrzymamy na 100% już 2,5%, to jest takie minimum, które mogą nam dać jako gwarancja, a to co będzie więcej, no to jest po prostu losowa statystyka, tak? Więc fajnie. Ulepszenie jakości rozgrywki, dostosowano grubość linii ścieżek marszu na mapie, no to nic w sumie takiego ciekawego. Dodano ustawienie przełącznik poszukiwania powrotu. Ta opcja jest włączona. Powrót do miasta, ok. Aha, tylko dla wersji mobilnych, spoko. Dobra. Optymalizacja harmonogramu tytułów, to w ogóle mnie to nie interesuje. Dodano opcję blokowania zarządców poprzez wyszukiwanie ich pseudonimów lub identyfikatorów. Ok. No to w sumie tutaj już z tego wszystkiego mamy tyle. Zachęcam w ogóle tutaj do uzupełnienia tych ankiet i jeśli oni o coś tam pytają, no to warto na te pytania odpowiadać. Ze względu na to, że to też gracze tworzą grę, tak? Oni po prostu nas pytają, co można zmienić. Wiadomo, że większość rzeczy robią po swojemu i tutaj mają po prostu, nie interesują się tym, co myślą gracze, ale dużo rzeczy jest po prostu takich, które właśnie tutaj twórcy weryfikują i dzielą się tym właśnie z graczami. Okej, mamy nowe wydarzenie, akcja handlowa. Dość ciekawe.
Ja już tutaj zrobiłem w ogóle jedną taką karawanę, przeeskortowałem. Trwało to około 4 godzin z hakiem. Limit na dzień wykorzystałem, jeśli chodzi o te transporty. Musimy tutaj wrzucić oddziały, które będą tutaj z naszą karawaną się toczyć. Nie wiem, jak to wygląda z perspektywy, gdybym chciał zawalczyć tymi oddziałami, czy one są dostępne. Myślę, że chyba nie, ale nie jestem pewny w 100% ze względu na to, że nie miałem czasu po prostu tego sprawdzić, bo chciałem tylko je wysłać. Możemy sprawdzić też informacje tutaj. Co tutaj oni nam piszą o tym wydarzeniu? Opis rozgrywki. To wydarzenie jest podzielone na dwie fazy handlowe. Pierwsza będzie trwać od początku wydarzenia do 23:59 tego samego dnia. Druga potrwa od 00 do drugiego dnia do końca wydarzenia. Ok, podczas każdego okresu handlowego będziesz mieć dwie szanse eskorty i dwie szanse złupienia karawan. Niewykorzystane szanse z pierwszego okresu nie przejdą na drugi. Czyli tak jak tutaj nam mówią, warto tutaj te eskorty dwie zrobić. Tutaj mamy możliwość jakby zaatakowania tej innej karawany, innego gracza. Nie wiem, czy to się tyczy. O, mam tutaj, udało, mam tutaj te nasze, te moje dzienne eskorty, które zrobiłem. Więc nagrody dość, powiem wam szczerze, że fajne. Tutaj 100 klejnotów, ponad milion drewna, milion żywności, 900 tysięcy kamienia. Tutaj udało się zgarnąć złotą główkę, gwiazdeczki, 3 klucze do skrzyni, do tawerny, więc dość ciekawie. Tutaj mamy też możliwość, nie wiem gdzie to było, o tutaj jest. Tutaj są takie zadania, które musimy zrobić. Gdzie one są? Aha, okej, dobra. Tutaj wrzucamy wojsko, nie dziennik. Dziennik łupów też nie. Okej, dobra, nieważne, nie mogę tego teraz znaleźć. Przejdźmy sobie tutaj do tego opisu, co tutaj ciekawego możemy jeszcze się dowiedzieć. Łupienie karawan. Jeśli jesteś w sojuszu, możesz łupić karawany innych zarządców do 2 razy na okres handlowy. W twoim pierwotnym królestwie i przed bojowym w Zaginionym Królestwie możesz łupić karawany każdego zarządcy, który nie należy do twojego sojuszu. No to czyli nam się tutaj kwestia wyjaśniła. Byle nie z sojuszu, gracze. W Zaginionych Królestwach w sezonie podboju możesz łupić tylko karawany zarządców, którzy nie są częścią twojej koalicji, więc ani z sojuszu, ani z koalicji nie możemy Nie możemy ich po prostu atakować, tak? Trzeci podpunkt. Możesz szukać celów do złupienia na stronie wydarzenia lub na mapie. Ok. Aby złupić karawanę, musisz przygotować łupiesców, by walczyć z oddziałami i eskortującymi karawanę. No to jest w sumie spoko, takie dość ciekawe. Szanse na rzadkość karawany, no to wiadomo, za szóstym odświeżeniem mamy szansę na po prostu legendarną karawanę. Udało mi się tutaj właśnie taką zdobyć. Powiem wam szczerze, że tutaj dwa fioletowe materiały dość mnie przekonują. Szkoda, że tutaj mi się nie udało, mam zwykłą. Jeszcze 4 razy musiałbym tutaj zrobić refresh i będę miał szansę na legendarną. Tylko nie za bardzo pamiętam, gdzie tutaj jest ta opcja tych misji, bo tutaj były takie misje. Okej, nieważne. Ogólnie to będzie wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że tutaj troszkę wam rozjaśniłem i przedstawiłem tutaj tę aktualizację, to nowe wydarzenie. Myślałem, że w tym tygodniu nic się nie będzie działo, a właśnie dzieje się dużo i dużo informacji mam tutaj dla Was do przekazania, więc oglądajcie film do końca. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!